Chcę powiedzieć, że już chyba nikt nie ma wątpliwości, że Państwowa Straż Pożarna i Ochotnicze Straże Pożarne to fundament bezpieczeństwa państwa. Nikt nie ma wątpliwości od co najmniej dwóch lat, jeśli ktoś w ogóle je miał. Dziś pokazujemy, że jesteśmy wszędzie tam, gdzie nas potrzeba. Pokazaliśmy to w pandemii, będąc przy łóżkach chorych, będąc w bankach tlenu, organizując miejsca, gdzie były szpitale tymczasowe. Pomagaliśmy ludziom w kwarantannie. Potem problemy na granicy z Białorusią. Tam też Straż Pożarna organizowała całe zaplecze. Często nie było nas widać, ale to nie było wtedy najważniejsze. Wszyscy ci, którzy byli na pierwszej linii, mogli być spokojni, bo była Straż Pożarna Ochotnicza i Państwowa, która zapewniała im pełną logistykę. Dzisiaj, kiedy przyszło kolejne wyzwanie, nie wiadomo już które, po ciężkich nawałnicach, które przeszły kilka dni wcześniej przez Polskę, gdzie pobiliśmy rekord dobowy pięćdziesięciu tysięcy wyjazdów jednego dnia, nastąpiło kolejne wielkie zadanie dla Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczej Straży Pożarnej. I po raz kolejny, Szanowni Państwo, stanęliśmy na wysokości zadania. Dzisiaj dumnie, podnosząc czoło do góry, mogę powiedzieć tak, dziękuję Wam. Robimy naprawdę wspaniałą robotę. Jesteśmy w punktach, punktach recepcyjnych, jesteśmy na peronach, jesteśmy w dwudziestu sześciu dworcach, gdzie organizujemy w pełni całą, całe, całą logistykę. Wszędzie tam, gdzie o, o, o co nas poprosi państwo, o co nas poprosi pan minister, czego wymaga ojczyzna, wszędzie tam jesteśmy. O co poprosi pan premier. Nie będzie inaczej. Chcę powiedzieć jednoznacznie, że na strażaków można liczyć zawsze, o każdej porze dnia i nocy. I to się nigdy nie zmieni. W ostatnich kilkunastu dniach zdaliśmy nie tylko egzamin z tego, że jesteśmy świetnymi fachowcami w tym, co robimy, ale jesteśmy też wspaniałymi ludźmi z otwartym sercem. Przyjmujecie w remizach uchodźców wojennych, ale też zrzuciliśmy się wszyscy w całej Polsce na sprzęt ratowniczy dla naszych przyjaciół strażaków z Ukrainy. osiemnastu Ukrain, y, y, strażaków z Ukrainy poniosło śmierć na akcjach, ale nie w czasie gaszenia pożaru, tylko od kul i od bomb, które zostały zrzucane podczas tego, kiedy wykonywali swoje zadania. Dziękuję Wam, Szanowni Państwo, z całego serca. Chcę powiedzieć, że sto osiemdziesiąt pięć samochodów ratowniczo-gaśniczych trafiło z Polski dla Ukrainy. One już tam działają i ratują życie. dwadzieścia jeden tysięcy mundurów bojowych, w których już Ukraińcy na dzień dzisiejszy ratują życie, zdrowie ludzkie, co można zobaczyć na zdjęciach i filmów, filmach z Ukrainy. Zrobiliśmy coś niezwykłego. dwa tysiące trzysta siedem palet sprzętu trafiło na Ukrainę, agregatów prądotwórczych, węży gaśniczych, hełmów ratowniczych. Poprosili o pięć tysięcy, dostali trzydzieści jeden tysięcy. Na sześćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt tysięcy całej formacji w Ukrainie połowę hełmów dała Państwowa i Ochotnicza Straż Pożarna. Dziękuję Wam z całego serca i chcę jeszcze za jedną rzecz podziękować. Dziękuję, że odpowiedzieliście na apel o minucie ciszy, którą oddaliśmy w hołdzie naszym braciom strażakom z Ukrainy. Widać, że jesteśmy jedną wielką rodziną. Za to Wam serdecznie dziękuję. Jestem dumny, że jestem komendantem głównym w tych czasach i że mam takich ludzi. Niech święty Florian nas broni. Wszystkiego dobrego.